Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na drugim odcinku świątecznym. Taka konfiguracja zdrapkowa jak wczoraj, czyli troszkę coś tańszego, troszkę coś droższego, troszkę coś pośrodku. Drugi miks za 100 zł przed nami, tylko mam nadzieję, że wynik będzie lepszy. A co przygotowałem dzisiaj? Super 7 i szczęśliwe linie. To są te najtańsze. Dalej mamy różowy diament, mamy kierunek kasa i mamy Happy 77. Dalej 3 zdrapki za dyszkę. Dzisiaj płynne złoto. I love Big Cash. Numerek 17. Mamy ekstra linię numerek 5, czyli też takie dwie troszkę dzisiaj czasochłonniejsze zdrapki. No i dwie grube ryby, tak jak wczoraj. Ale dzisiaj to droga do miliona i moja najszczęśliwsza zdrapka, czyli gwiezdna kasa, numerek 4 i 9. No to zaczynamy. No i standardowo od najtańszej zdrapki ten nasz draping rozpoczniemy. Szukamy siódemki. No ale tutaj też standardowo się takiej znaleźć nie udaje. Dobrze, przed nami zatem szczęśliwe linie. Musiałem troszkę pomniejszyć. No i mamy tak kości oraz klucz. Kości są tutaj, tutaj, o tu nawet kolejna, klucza nie ma, ale to też specjalnie nie dziwi. Banan i jabłko. O, banan tutaj. Tu jest kolejny i tyle. Diamenty i truskawka. Diament się znalazł bardzo ładnie. Truskawki coś nie widzę. W końcu to nie sezon na truskawki. Pomarańcza kwiat. Może teraz coś. O, tutaj. Czy coś jeszcze? Pomarańcza kwiat. To mamy pomarańcze. O i zaliczone. Cytryna serce. Jest jedna cytrynka, tu jest druga. No i to będzie tyle. I po tej stronie jeszcze mamy kraba, którego oczywiście brak. Garniec i korona. Tu mamy to, tu mamy to, tu jest garniec na dole. No i tu był jeszcze jeden. Dobrze, co tam dalej? Słoń i biedronka. Dobrze, zaliczone. Dalej mamy arbuza i gwiazdkę. O, tutaj, tutaj. O, troszkę się zczyściła ta plansza, że się tak wyrażę. Ale nic to nie daje na razie. Gruszka podkowa. O, ale też to nic na razie nie przynosi. To jeszcze gruszka.
Dalej winogrono i tęcza. Tęcza tu, tęcza tu. Tu gdzieś było winogrono, ale brakuje oczywiście wiśni. No i zostaje ostatni symbol, którego pewnie nie ma, czyli jest to złoto. No i standardowo linia też jak wiecznie puste, jak te zdrapki za 2 złote. No i różowy diament teraz. 45, 22, 11 i 47. 38, 49 nie ma. No i ostatnia tutaj szansa. 18 i 54 nie ma. Dobrze, teraz przed nami płynne złoto. No tu się trochę człowiek nadrapie, to nie powiem. O. Dobra, takich liczb szukamy, ewentualnie symboli też byłyby mile widziane. Od czego zaczynamy? Od 22. No dobrze. 36, tutaj mamy 12 i mamy jeszcze co? 25. Pięknie tutaj się z nami rozprawili. 15, 14, 6, 8. No nie ma. Dalej 37, 18, 7, 4 i 1. Także nic się na razie nie pojawiło. Jeszcze tylko linia czwarta. Może ukryli coś na sam koniec. Tak, moi drodzy, złoto, czyli mamy wygraną pomnożoną razy 2. I jest to dwie dyszki. Pięknie. No to dobrze, coś tu mamy. Jest kontrolna D, jest druga D, także wszystko się zgadza. No kurczę, chłop się zdziwił. Dobrze, teraz droga do miliona. Zobaczmy zatem. 41, 45, 54, 55. No, czyli już tak się zaczynają pogrywać ze mną tutaj. 23, 43 nie ma. 19, 38. 35, 15 też niestety nic to nie daje. No, też tak blisko, widzicie. O! Chciałem powiedzieć, że ta zdrapka też do szczęśliwych nie należy, ale się pięknie tutaj pojawiły dwie takie same liczby, które dadzą wygraną. Dobra, tutaj już nic i końcówka.
No, już nic więcej nie ma. No, ale miło zobaczyć wygraną. I to nawet 40 zł. O proszę, czy już mamy lepiej niż wczoraj? Fajnie. Jeszcze jakieś tam zdrapki dopiszą i dopiero będzie przyjemnie. Dobrze, przed nami co? Kierunek kasa. I mamy tak 19, 4, 36 i 23. Dobrze, w pierwszej linii nic się nie trafiło, a dalej 3, 1 i 35 też się nic nie trafiło. No trudno. Zdrapki za piątkę widzę znowu coś tak nie za bardzo. To jak odpowie na to zadyszkę, czyli I love big cash. 48. O kurde, jaki początek. Bankowo to będzie wygrana. <laughs> 13, 21, 49, 12, 18, 46. No wiadomo, czego by się tu spodziewać innego. 15. I jeszcze mamy tutaj parę szans. Dodrapmy dla przyzwoitości. <laughs> No i ostatecznie nic nie ma. Tak jest. DU kontrolne. Resztę sobie można dopowiedzieć. No i trzy ostatnie zdrapki. Happy 77, ekstra linie i gwiezdna kasa. Bonus wiśnie. Także nie ma. No i co mamy? 32, 42, 51, 26, 37 nie ma. I ostatnie liczby, jakie się tu wyłaniają. O, nie pasują do tych u góry. Dobrze, no to już kończymy powoli, czyli ekstra linie i gwiezdna kasa. A co przyjdzie tutaj wydrapać? Kraba i arbuza. O, jak ładnie. Tu i tu się trafił. Tutaj mamy arbuza i tutaj. Czy jeszcze coś? Tak, tu jeszcze mamy po arbuzie. Tutaj mamy jeszcze jeden. I to raczej tyle. No okej. Będzie coś dalej? Będzie na pewno. Klapki i podkowa. O, prawie linia, kurczę. Tu podkowa. Tutaj kolejna. Klapeczki też się znalazły. Klapki tu, podkowa, klapki, podkowa i klapki. O, i jeszcze tu podkowa na koniec. Fajnie, troszkę się trafiło tych symboli, także pozytywnie. Zobaczmy co dalej. Kwiat i okulary. Okulary też mamy tutaj kwiat. Jest kolejny. Tu już nic nie widzę. Tutaj on był jeszcze arbuz oczywiście. No jak to ja. No i to będzie tyle. <clears throat> Popcorn i słoń. O, też prawie linia. Kurde, jak tutaj kuszą. Niesamowite. Popcorn i motyl, a nie słoń. Popcorn i motyl. Tutaj to. Popcorn. Tu jest kolejny, tu jest kolejny. No dość sporo. W każdej kostce się trafił. Rower i klucz. O. Rower tu. I tyle. Tęcza i sakwa. Ale tutaj ta pierwsza kostka wygląda, nie? Niesamowite. Tęcza, sakwa. Robią w bambuko jak tylko chcą. Tu już nic. Tutaj mamy sakwę, tutaj tęczę i tutaj jeszcze jedna sakwa na dole. Dobra, także to jest wszystko. Dalej mamy słonia i gwiazdkę. I proszę bardzo, zanosiło się na tą linię. Pięknie. Od razu lepszy humor. Słoń i gwiazda. Jeszcze szukamy wygranych. Słoń tutaj i słoń tutaj. Zaliczone. Korona i piłka. Korona i piłka. Tu mamy to, tu mamy to. Piłka, piłka. I tyle. Dalej moneta i biedronka. Lećmy od góry. Tu jedna moneta, tutaj druga. Tu jeszcze jedna. Biedronka gdzieś była, nie? Tutaj moneta, tu moneta i tu jeszcze jedna. Dobra, zaliczone. Balony i diament. Lećmy od góry. Balony tu, balony tu. O, też tak ładnie poczyszczone. Lody i czapka. Lody, lody. Tu kolejne. O, i druga linia. Kurde, ładnie. No, od razu lepiej, nie? Wczoraj też tak mogło sypać. Czapka i zaliczone. Dzwon oraz słońce. Słońce tu. Okulary były, o, widzicie? <clears throat> Przegapiam. Sorry, wybaczcie. Słońce, dzwon. To miało być. Tak, tak. Dzwon. I tutaj dzwon. I ostatnie dwa symbole, jakie mamy do zdrapania, to księżyc oraz wiatrak. I chyba żadnego z takich symboli nie widziałem. Ale przejadę jeszcze, żeby nie było. O, chociaż jest księżyc, widzicie? I tutaj też jednak. Dobra, ale dwie linie mamy. Sprawdzamy. Tutaj dyszka i u góry dyszka jest 20 zł. Kontrolne te się potwierdzają. No, także dzisiaj już co mamy? 46, 80 zł. O, trafi się tutaj wygrana w tej gwiezdnej kasie, no to mamy fajny odcinek. Czy tak będzie?
Maska, balon, kawa. No na razie nic. Pizza, kask. Tutaj mamy pieska. Zegar, trefl, śliwka, dzwon, nuta i jabłko. No już końcówka, ale czasami i na ostatnim miejscu były te podkowy. Kwiat, planeta, karo, muffin i palma. Czy będzie bonus? No niestety, moi drodzy, nie. No i dobrze, moi drodzy, bilans świątecznych dwóch odcinków niestety dla Lotto, ale dzisiaj udało się troszkę więcej odzyskać. Dla przypomnienia, płynne złoto przyniosło 20 zł, tak samo ekstra linie, a droga do miliona zaskoczyła i przyniosła 40, czyli na zainwestowane dzisiejsze 100 wyszło 80. No, także jest git. No i co? Kończymy, moi drodzy, kalendarz. Żadnej gwiazdki niestety przez 26 dni się nie udało wydrapać. Pole bonusowe pierwsze było puste. Zobaczmy, czy jeszcze na odchodne przyjdzie tutaj znaleźć Mikołaja. Ale no niestety mamy sweter. Także ten cały kalendarz okazał się przegrany. No ale fajnie było się tutaj pobawić i podelektować odkrywaniem codziennie jednego okienka. Także jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za obecność. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach, bo przypomnę, drapiemy do końca grudnia nasze zdrapmasy. Cześć!